Broniący honoru polskich zespołów w Lidze Mistrzyń Atom Trefl Sopot przegrał z Vakifbankiem Stambuł jeden do trzech. Dzięki wygranej zawodniczki ze Stambułu są już bardzo blisko awansu do kolejnej rundy Ligi Mistrzyń.
Jeśli chodzi o zaangażowanie tego w tym meczu, to myślę, że tutaj nie możemy mieć do siebie pretensji, bo zaangażowanie było i to było widać na boisku, było widać w tym, że podbiłyśmy mnóstwo piłek, mimo tego, że nawet były na pojedynczym bloku i atakowała Brakoczewicz czy Gosia Glinka. No i tutaj nie mamy się czego powstydzić. No natomiast na pewno duża praca przed nami, żebyśmy nie, nie panikowały w naszych drugich piłkach, czyli wystawach piłek sytuacyjnych, bo tutaj każda po kolei gdzieś tam ma do, sobie coś tam, coś do zarzucenia i gdybyśmy robiły to dokładniej, to myślę, że byłaby szansa na skończenie większej ilości piłek po prostu po naszej stronie. Natomiast no, ten zespół z, z Vakifbanku no jest, jest to niezmiernie silny zespół i siła ognia, tak już mówiłam na konferencji, jest rażąca, więc tutaj nie mamy czego się powstydzić i ostatnio niestety borykałyśmy się troszeczkę z kontuzjami i słabiej zdrowotnie, nasze, nasze środkowe praktycznie nie mają zmianowej i tutaj na pewno jest jakieś tam wytłumaczenie. No natomiast no, ten zespół na pewno jest dużo lepszy od nas, a po, tej, po tym meczu nie mamy się czego wstydzić.
Właśnie te dwie ostatnie porażki z rzędu, mecz ligowy i dzisiejsza przegrana, może demotywować do dalszej gry.
Na pewno motywuje nasza dobra gra pod, w, w tym spotkaniu, natomiast na pewno nie jest motywująca nasza ostatnia gra z meczem, w meczu z, z Wrocławiem i postanowiłyśmy już więcej tak nie oddawać bez walki meczu, chociaż po prostu w tamtym meczu się od początku do końca nic nie kleiło i mimo tego, że podejmowałyśmy gdzieś tam próby, no to się nie udawały. Taki, taki mecz czasami przychodzi, niestety. I po takim meczu możemy się wstydzić, natomiast po dzisiejszym nie.